Detektyw Ace, część druga. Dzisiaj to tylko kolejny dzień, w którym detektyw Ace włóczył się po mieście. Liczył monety, by w przedsprzedaży zamówić nowy teleskop.
czterdzieści i pięćdziesiąt. Zaoszczędziłem wystarczającą kwotę na nowy teleskop.
Gdy miał już wejście do sklepu, zatrzymał się samochód.
Hej, dzieciaku, wskakuj szybko, zanim wpadniesz w kłopoty. Ale dzisiaj jest dzień przedsprzedaży. A twój teleskop może poczekać, nadciągają kolejne kłopoty. Ajaj, sir, jak sądzę.
Tak też detektyw i policjant pojechali na miejsce zbrodni, które tym razem mieściło się w muzeum.
Zatem jak tym razem wygląda sytuacja? W muzeum zgłoszono włamanie. Oko Wisznu zostało skradzione. Złodziej, którego mieszkańcy nazywają niewidzialnym człowiekiem, zostawił nam list. Jutro, drugiego lipca, o godzinie czternastej zobaczysz, jak prawdziwy ja kradnie posąg króla Artura. Jest trzynasta pięćdziesiąt pięć. Czy to miejsce jest w pełni bezpieczne? Zabezpieczyliśmy wszystko. Wokół muzeum przebywa ponad dwudziestu pięciu policjantów. Włamywacz nie ma szansy tu wejść. Jednakże niewidzialny człowiek wydaje się być bardzo pewny siebie. O! Powinniśmy zobaczyć jego wielkie wejście za pięć sekund. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Aloha wszyscy! Wygląda na to, że zebraliście się tu wszyscy, żeby mnie poznać.
Ludzie wokół byli zdezorientowani. Rozglądali się i nagle usłyszeli.
Posąg króla Artura zniknął. No i proszę. Zawsze jestem o krok do przodu w planowaniu. Znam każdy wasz ruch. Teraz mnie eskortujcie, zabieram ze sobą ten posąg. Dowiemy się, kim jesteś. Oczywiście. Może od razu się ujawnię.
Właśnie wtedy wybuchnął ładunek. Na dachu muzeum uniósł się dym, rozszedł się po tłumie. Gdy dym się rozwiał, włamywacz okazał się być nikim innym jak...
Oto jestem, największy detektyw w mieście. Detektyw Ace. Złap mnie, jeśli potrafisz.
Włamywacz ponownie rzucił granatem dymnym i rozpłynął się w powietrzu. Tłum i policjanci próbowali przeszukać zamglone miejsce.
O, patrzcie, jest w samochodzie. O nie, ruszają w naszą stronę.
Główny oficer wskazał na Ace'a w samochodzie. Zanim ktokolwiek zdążył się zebrać, Mark natychmiast odjechał.
Stop! Złodziej!
Gdy Mark i detektyw Ace opuścili miejsce zdarzenia, musieli zachować szczególną ostrożność. Ace był w poważnym niebezpieczeństwie. Następnego dnia Ace i Mark trafili na pierwszą stronę wiadomości.
Ech, sytuacja wymyka się spod kontroli. Musimy powiadomić wszystkich, że jesteśmy niewinni. Detektyw Ace pokazuje swoje prawdziwe oblicze. Odpowiada za każdą zbrodnię w mieście. To bardzo kultowe stwierdzenie. Ha! Och, daj spokój, Ace. Musimy się skupić. Mark, popatrz na to.
Detektyw Ace dostrzegł wskazówkę na zdjęciu.
Ten detektyw Ace, włamywacz, ma ślady szwów na przedziałku. Widzisz? To zdecydowanie maska. Zawieź mnie do sklepu z maskami. Są najlepsi w mieście i sądzę, że mam co do nich wątpliwości. No dobrze, ruszajmy.
Mark i Ace ruszyli do sklepu z maskami.
Chyba będę musiał cię prosić, żebyś wszedł. Chcę, żebyś policzył, ile osób tam pracuje. No jasne, zrobię to. Będziesz tu bezpieczny.
Mark wszedł do sklepu z maskami i rozejrzał się.
Uuu.
Ponieważ nikogo nie było, zadzwonił dzwonkiem przy ladzie.
Wow, to miejsce jest niezwykłe. Tak, w czym mogę pomóc? O, dzień dobry. Chciałem zapytać, czy dostanę maskę kota. Taką, która wygląda realistycznie. Da się zrobić. Po prostu sprecyzuj swoje potrzeby w tym formularzu. Zadzwonię pojutrze. Nie proś mnie o przyspieszenie. W przeciwnym razie anuluję twoje zamówienie. O, dobrze. A czy wykonuje pan też ludzkie maski? Typu maski sobowtóry? Ja i mój siostrzeniec specjalizujemy się w nich, ale ponieważ może być źle użyta, nie przyjmujemy już próśb o nie.
Właśnie wtedy wszedł siostrzeniec Robert.
Czego tutaj szukasz? Nie mamy ci nic do powiedzenia. Proszę wyjść. Robert, tak nie rozmawiamy z klientami. Proszę cię, zachowuj się przynajmniej raz. To poproś oficera, by natychmiast wyszedł. Przyszedł tu, żeby nas obwiniać bez powodu. Przepraszam, sir. Zadzwonię, gdy wykonamy twoje zlecenie. A, dobrze.
Robert zmarszczył czoło na Marka, gdy wychodził.
Gdy Mark wrócił do samochodu, usłyszał ogłoszenie w radiu.
Plotka głosi, że detektyw Ace jest mistrzem zbrodni, które jak dotąd wydarzyły się w mieście. Czy możecie uwierzyć, że dzieciak taki jak on może być przestępcą? Szef policji Ben mówi, że precyzyjnie analizuje tę sprawę i złapie Ace'a tak szybko, jak to będzie możliwe. Chyba nie poczujesz się przez to źle. <laughs> To zabawne. Teraz rozumiem, kiedy mówią, że media przekręcają ich słowa. Ten jest dobry. Lubię Ace'a przestępcę. Dobrze brzmi. Ciągle zapominam, że nadal masz czternaście lat i jesteś szalony. <laughs> W każdym razie, czego się dowiedziałeś? Wygląda na to, że właściciel sklepu z maskami nic o tym nie wie. Ale dostałem ich książeczkę wstępu. Ponadto właściciel ma siostrzeńca, który wydaje się być niemiły i podejrzany. W sumie pracują tam dwie osoby. Rodzinny biznes. Brawo! Sprawdźmy, czy uda się znaleźć pasujące pismo ręczne.
Mark i Ace weszli do środka. Zaczęli sprawdzać podobieństwo.
Hmm. Aha! Vernon Solis? Wpisany jego numer telefonu jest też nieprawidłowy. Zatem co na to powiesz, dzieciaku? Myślę, że mogę połączyć kropki. Chodźmy dziś znowu do sklepu. Ale tym razem ja wejdę.
Tej samej nocy detektyw Ace zakradł się do sklepu.
Hmm, zobaczymy, czy uda się znaleźć jakąś wskazówkę dotyczącą maski. E, tak, ale chłopcze, padam z nóg.
Gdy tylko Mark oparł się na stole, przypadkowo nacisnął dzwonek, skutkiem czego spadł. Ale zaraz potem otworzyło się przejście do sekretnego pokoju.
Niesamowite. Zmęczony Mark dokonuje niesamowitych odkryć. Huh. Czuję, jakbym teraz podlegał pod ciebie.
Ace i Mark powoli poszli w kierunku wejścia. Idąc do przodu, dostrzegli sylwetkę.
Widzę tam kogoś. O, to siostrzeniec Robert.
Ace zobaczył, jak Robert wziął maskę, która okazała się być jego twarzą.
Bingo! Bingo. Teraz już dobrze wiem, co się dzieje.
Mark wyskoczył i złapał Roberta na gorącym uczynku.
Stój! Pora się poddać i zwrócić wszystko, co ukradłeś. Nie ma tu swoich łupów. Po prostu go aresztuj i zabierz do samochodu. A gdzie one są? Powiem ci, kiedy nadejdzie czas.
Mark zakuł Robertowi kajdanki.
Zmyślmy jakiś wpis. Zgłosimy do wiadomości, że detektyw Ace został złapany przez funkcjonariusza Marka. Poproś wszystkich, żeby zebrali się w muzeum o dwunastej trzydzieści. Dobrze, mały.
Następnego dnia detektyw Ace i oficer Mark postanowili udać się do muzeum, by zdemaskować Roberta. Tłum zebrał się po tym, jak list został ogłoszony w radiu i internecie. Ochrona oraz szef również byli obecni. Tłum sapnął, gdy zobaczył, jak funkcjonariusz Mark prowadzi ze sobą Ace'a.
Nareszcie detektyw Ace został złapany.
Zebraliśmy się tutaj, by ogłosić, że nie tylko złapaliśmy detektywa Ace'a, ale...
Tłum czekał na to z ciekawością. Rozeszło się sporo szeptu. Mark poprosił Ace'a, żeby podszedł.
Mamy dwóch detektywów Ace'ów? To jest niedorzeczne. Co tu się wydarzyło? Detektyw Ace to właściwie siostrzeniec właściciela sklepu z maskami Robert. I to się nie kończy. Prawdziwy człowiek, który za tym stoi, to... Jak się nazywa szef? Ben. Okej. O czym ty do diabła mówisz? Hej, mały, zostanę wylany, jeśli okaże się, że się mylimy. Najpierw ogłoszono napady, a gdy ujawniłeś, że to ja, wiedziałem, że to pułapka. Po drugie, gdy zobaczyłem szwy na linii włosów na zdjęciu w gazecie, wiedziałem, że muszę odwiedzić sklep z maskami. Mark poszedł tam pierwszy. Dał mi księgę wpisów, dzięki czemu natychmiast rozpoznałem charakter pisma Bena. Szkoda, że nie próbowałeś zmienić swojego pisma, Vernonie Soles. Co więcej, jeśli doszło do kradzieży pomimo ścisłej ochrony w muzeum, musiał to być ktoś z wydziału, kto pomagał przy włamaniu. Robert nie chciał kraść. Pomógł szefowi Benowi zrobić maskę, która wyglądała jak ja, by na prośbę Bena zwrócić miasto przeciwko mnie. Zważaj na słowa, dzieciaku! Robert wszedł do muzeum jak zwykły gość, w eskorcie szefa Bena. Udał się do pokoju woźnego i przebrał się w swój strój detektywa Ace'a. Po czym wyszedł stąd, kradnąc cenne artefakty. A w drugim napadzie, który miał miejsce, pozwolono eskortować Roberta do muzeum. Chociaż nikogo nie wpuszczono. Czy ty postradałeś rozum? Mark, jesteś zwolniony. Dlaczego zatem mimochodem wyszedłeś z muzeum, gdy włamywacz był na jego dachu? Wczoraj nie wydawałeś się być zaskoczony. Pismo odręczne, sytuacja i wczorajsze zachowanie, wszystko związane z jednym punktem, którym był szef Ben. Chcesz zobaczyć, jak podobny jest charakter pisma tego listu, wpisu i twoich raportów, które napisałeś w zeszłym miesiącu, które przyniosłem ze stacji?
Detektyw Ace pokazał wszystkie dowody. Każdy z nich miał ten sam charakter pisma szefa Bena. Ochrona natychmiast go aresztowała.
A co do skradzionych łupów, nigdzie nie zniknęły. Znajdują się w pokoju dozorcy muzeum. Robert ich nie wyniósł. Rzucił granat dymny, wrócił do pokoju woźnego, żeby się przebrać i wyszedł z powrotem jako zwykły cywil.
Policjanci weszli do muzeum i sprawdzili. Znaleźli brakujące łupy, a tymczasem szef Ben został skuty kajdankami.
Zawsze zagrażałeś mojej pozycji, na którą tak ciężko pracowałem. Chciałem dać ci nauczkę. Poczekaj, w końcu cię przechytrzę, dzieciaku.
Policjanci zabrali go do furgonetki i odjechali.
I znowu detektyw Ace z łatwością rozwiązał sprawę.
To jakiej nagrody chcesz tym razem, mały? Przestępca Ace chce teleskopu, który chciał zamówić w przedsprzedaży. Eee, a co jeszcze innego? Nowy burmistrz miasta już ci go zorganizował, dwa tygodnie przed premierą. O tak! Dzisiaj biorę wolne. Pogapię się na gwiazdy.